Dzień dobry, witajcie w nowym filmie i dzisiaj pierwszy film taki oficjalny po przeprowadzce. Dzisiaj mam też dzień wolny od bardzo, bardzo długiego czasu, więc oznacza to właśnie porządki, jak widzieliście. Od rana musiałam zrobić takie bare minimum, które już wymagały po prostu działania, ale też dzisiaj działam z takimi rzeczami, z takim dopieszczaniem mieszkania. Jesteśmy w trakcie urządzania się, wciąż nie mamy zrobionego totalnie salonu. Zamówiliśmy narożnik, który niestety, jak już parę innych rzeczy, musieliśmy reklamować i wciąż czekamy na dostawę. Ale no cały czas sobie tutaj małymi kroczkami działamy. Jest to oczywiście bardzo przyjemny proces, także zupełnie się tym nie przejmujemy. Mamy też już zaplanowane wstępne parapetówki. No i też wiemy, że oczywiście nie będzie wszystko na 100%, ale chyba o to chodzi w parapetówkach, prawda? Jak widzieliście na przebitkach, wczoraj po pracy byliśmy, wczoraj po mojej pracy, byliśmy w Ikei, nigdy nie wiem, jak to się odmienia. I to już była nasza druga wizyta. Pojechaliśmy już po konkretne rzeczy. Ostatnio byliśmy też troszkę się rozejrzeć. No i właśnie wróciliśmy po zestaw talerzy i zdecydowaliśmy się na zastawę. Więc za chwilkę właśnie będę ją pakowała do zmywarki. Ok, zrobiłam konstrukcję. Tutaj właśnie czekają naczynia. Za chwilkę będę je pakowała do zmywarki. Zmywarkę też dzisiaj porządnie wyczyściłam, tak po raz pierwszy z właśnie i detergentem, więc pójdą do mycia już ta zastawa, chociaż niestety nie było tym razem małych talerzyków, więc będziemy się musieli jeszcze po nie wrócić. Pytaliśmy, no to jak najbardziej mają wrócić i z wszystkich kolorów nie było właśnie tylko tych naszych, Także chyba dokonaliśmy dobrego wyboru. Ale też ten kolor nam po prostu wpisuje się w kolory mieszkania. I kupiliśmy jeszcze trzy inne rzeczy. To za chwilkę też Wam pokażę, żebym mogła od razu to rozpakować. A tak to dzisiaj właśnie działaliśmy z takimi małymi rzeczami. Przykleiliśmy papier, uchwyt na papier toaletowy. Przykleiliśmy już taśmę na półkę do łazienki. Zamówiłam taką na Temu, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Pokażę Wam, jak będziemy ją już montować i mam nadzieję, że właśnie będę mogła sobie poukładać kosmetyki w łazience, takie, które mam pod prysznic. To pokazuję Wam, na jaką zastawę się zdecydowaliśmy. No widać, że już jesień nastała, skoro <laughs> musiałam już włączyć światło. I słuchajcie, właśnie zdecydowaliśmy się na taki granat. Ja uwielbiam ceramikę i faza moja trwa właśnie na takie klimaty, więc mamy duże talerze, zastawę kompletowaliśmy na 6 osób. Mamy duże talerze, takie głębokie i ja lubię taki rodzaj głębokiego talerza. Wzięliśmy też takie dwie miseczki, no i będziemy właśnie musieli wrócić się po małe talerze. Zapaliłam światło, będzie troszkę lepiej widać. I zgarnęliśmy jeszcze w Ikei, powiedzmy, że tak to <laughs> będzie, taką butelkę na wodę. To na to pomysł ma mój chłopak. Już właśnie pytał się, czy już może jej używać. Wzięliśmy też zestaw noży. Mamy taki, a nie, chyba trochę inny, ale z tej samej serii właśnie mamy jeden nóż i bardzo fajnie nam się sprawdza, więc wymieniamy noże. W ogóle powiem Wam, że kupiłam już milion rzeczy, milion pudełek. W ogóle przez pierwsze tygodnie ja nie umiałam się tutaj odnaleźć. Oczywiście jest to naturalne, ale już teraz rzeczywiście wiemy mniej więcej, jak się odnajdujemy w tej przestrzeni, ale jest oczywiście jeszcze milion rzeczy, które musimy zrobić. Szafki oczywiście już wymagają przeorganizowania, czyszczenia. Jesteśmy w ogóle przed malowaniem, także dużo, dużo spraw, <laughs> dużo pieniędzy, ale mówię, i tak jesteśmy przeszczęśliwi. I wzięliśmy też takie kieliszki. My alkoholu raczej nie pijemy, bardzo rzadko i na pewno nie wysokoprocentowy, ale Jest jesień, ja lubię przyjmować gości i tak jak w Ikei właśnie ten torcik Daim jest na przykład podawany tutaj syrop, nie syrop, tylko sos waniliowy, to właśnie tak sobie pomyślałam, że może do jakichś jesiennych herbatek, jakiś sok malinowy, albo na przykład do ciasta, do polania jakiś też właśnie sos z malin. To kosztowało chyba 7 zł, więc wzięliśmy. Dobra, pakuję wszystko do zmywarki, bo musimy też wymyć naczynia, które mamy już, ale właśnie no, marzyło mi się, żeby mieć taką, wiecie, piękną zestawę. Jednak codziennie człowiek je, fajnie jest jeść na czymś ładnym. Mi to sprawia ogromną przyjemność, więc mamy jakieś takie talerze nie od parady, głębokie to mamy dwa talerze poobijane, więc zdecydowanie to jest ten dzień, kiedy trzeba to wymienić i resztę myślę, że zostawimy, zniesiemy sobie do piwnicy, gdyby się okazało, że kiedyś byśmy mieli jakąś większą liczbę osób do przyjęcia na raz. Jeszcze chciałam tak wspomnieć, że pierwotnie chciałam zamówić sobie zestawę z Lubiany, ale ona wychodziła dużo drożej. Niestety przeczytałam jedną opinię na Allegro, że te naczynia się porysowały, więc uznałam, że tańszą opcją będzie jednak ta IKEA. Zobaczymy, jak to nam się sprawdzi, ale ogólnie jestem naprawdę zachwycona. Tak teraz patrzę w ogóle na siebie i oprócz tego, że się świecę, <laughs> to będę mogła zobaczyć pierwszy raz w kamerze moje nowe brwi. Ja z moimi brwiami mam przygodę od lat. Moje brwi po prostu rosną na wprost. Chodzę i już byłam na kilku wizytach u mojej stylistki brwi. Właśnie niedługo się wybieram, która te brwi mi ogarnia. Potem jak przez wiele lat je obcinałam i poleciła mi nie żel, tylko wosk taki profesjonalny i sobie zakupiłam i właśnie od niedawna sobie kleję <laughs> te brwi na wosk. Ale to tak out of topic, chyba że któryś z Was ma taki problem z brwiami, to polecę Wam ten produkt, bo ja jestem zadowolona. Tu stoi jakiś kosz. Nie wszystkie naczynia mi się zmieściły, więc już odpalam zmywarkę, ale zobaczcie. Dzisiaj jest dzień właśnie na takie małe akcenty. Tu zamówiłam sobie na Temu czarne gąbki. Mamy czarny zlew, chociaż wymyłam go jeszcze zupełnie, w ogóle nie wiem, z czego on jest wykonany, będę musiała poczytać. I widzę, że ma trochę rys, więc być może trzeba go olejować, nie mam pojęcia.
Muszę się zainteresować, ale mam czarne gąbki, wiecie, żeby pasowało. Podobno są takie w Lidlu, mówiła mi moja przyjaciółka, że są czarne, to muszę sprawdzić, chociaż rzadko w Lidlu jestem, więc tutaj ląduję. Też ten koszyczek zamówiłam na Temu i zobaczcie, tutaj właśnie ten perlator po poprzednich właścicielach jest taki, no tu po prostu odpadła farba i jest zardzewiały, więc też przy okazji jakichś zakupów na Temu zamówiłam taki, zobaczymy, czy to w ciemno, więc zobaczymy, czy to w ogóle się zmieści, czy to w ogóle ma sens. Zabieram się za robienie obiadu i dzisiaj kuchnia serwuje półprodukty gotowe. Będziemy robić burgery, ale zazwyczaj robimy wege burgery. Chłopek jest w jakiejś restauracji, to bierze z mięsem, ale w domu to raczej robimy wege. I kupiliśmy w Aldi jakieś takie nowe kotlety, więc mam jakiegoś sznycla serowego, trochę brzmi jak drwal. <laughs> I mam jakiegoś burger w panierce a la kurczak, także zobaczymy i planujemy to, słuchajcie, na bogato sobie zrobić właśnie takie podwójny kotlet. Tutaj na przełamanie <laughs> chłopak sobie doda pastrami i mamy sosiki, mamy sałatę, pomidorka, ogóreczki, także działam, bo już jesteśmy strasznie głodni. I tak się prezentują nasze burgerki. Akurat talerze wyszły z zmywarki. No uważam, że są naprawdę przepiękne i wszystko tak naprawdę <laughs> na nich ładnie wygląda. Przyszła pora na małe zmiany w łazience i będziemy montować półkę, którą zamówiłam na Temu. I będziemy ją montować, jako że ja bardzo nie lubię rzeczy, które są montowane na stałe, <laughs> więc na próbę montujemy na takie taśmy na rzepy, żeby nie musieć wiercić. I wielka chwila prawdy, czy to się powiedzie. No i tak to wygląda. Zobaczymy, czy utrzyma obciążenie kosmetyków, bo przy wannie nie mamy za bardzo na to miejsca i to ma być właśnie na takie małe, ale to za chwilkę Wam pokażę. Wygląda na to, że powinno być ok i właśnie o to mi chodziło, żeby te kosmetyczki, które potrzebuję pod prysznicem, żeby miały po prostu gdzie stać. I kolejną małą zmianą, którą właśnie zrobimy tutaj w łazience, jest to, że wymyśliłam sobie alternatywę dla kosza na śmieci. Ja potrzebuję tutaj w łazience mieć taki mały śmietnik. My mamy toaletę osobno, ale jednak tutaj na płatki zużyte do demakijażu, na zużytą nić dentystyczną potrzebuję takiego małego kosza, ale Ja bardzo chcę ograniczyć liczbę rzeczy, która stoi na podłodze. Dlatego, że mamy w planach niedługo mieć tutaj na stanie odkurzacz samojeżdżący i po prostu irytuje mnie tutaj ten mały śmietnik, on się tutaj nam plącze pod nogami, więc co zrobiłam? Weszłam na Temu i szukałam jakiegoś rozwiązania i to, na co wpadłam, uważam, że też jest super. Mam nadzieję, że to nam się sprawdzi, a mianowicie jest to szuflada, taka dodatkowa, którą można sobie docelowo montować pewnie w jakichś szafkach, biurkach, toaletkach. A my tutaj mamy taką szafkę podwieszaną pod zlewem i właśnie tutaj planuję podwiesić jeszcze dodatkowo tą szufladę, która będzie robiła za mały śmietniczek. Tak to wygląda, taka szuflada mała, plastikowa i do tego właśnie są takie taśmy, więc tutaj spróbujemy zaraz podkleić po prostu w którymś z tych miejsc, no i zobaczymy, jak to nam się sprawdzi. I kilka godzin później znowu się <laughs> witam z łazienki. Byliśmy na spacerze jeszcze w cukierni. Troszkę mieliśmy chwilę odpoczynku i jeszcze wieczorową porą tutaj przyszłam, żeby umyć wannę. Nie myję szyby prysznicowej. Tę przyjemność sobie zostawię na inny raz, ale zamontowaliśmy tą szufladę, więc już Wam pokazuję. I tutaj właśnie widzicie tą półkę. Jestem zadowolona, bo myślę, że nie uniknę nieposiadania kosmetyków na wierzchu, ale żeby zrobić troszkę może bardziej estetycznie na tej wannie, bo właśnie pokażę Wam, o co chodzi. Tutaj mamy bardzo mało miejsca. Jedyne miejsce, jakie mamy, żeby postawić jakieś kosmetyki, to jest właśnie tu. Tutaj mamy dosyć wąsko, a tutaj jest od razu spad. Tutaj też, nie wiem, ten stelaż jest na tyle odsunięty od ściany, że też nie bardzo jest jak zawiesić jakieś półki. Mamy też deszczownicę, więc właśnie stąd pomysł na tą półeczkę. Zobaczymy. Na razie wygląda, że jest ok i ogólnie podoba mi się, że to jest wszystko w jednym miejscu, ale tutaj takie rzeczy podstawowe, czyli szampon, żel, mam na to inny pomysł. I na Temu, no bo gdzie indziej, zamówiłam trzy takie butelki.
Trzy takie butelki i planuję tutaj właśnie przelać żel. Też właśnie zagoniłam chłopaka do wykorzystywania jakiegoś szamponu 10 w jednym, który ma, i będziemy używać jednego wspólnego. A tutaj do tych butelek były jeszcze takie naklejki, więc myślę, że może te dwie, czyli szampon i body wash zużyję. No na pewno nie będę przelewała tutaj odżywki. Może tutaj przeleję swój żel do twarzy, bo mam ten spory Cetaphil. Także działam i przelewam te płyny. No i tak to się prezentuje. Uważam, że dużo lepiej niż takie opakowania, więc te są już puste. Tu jeszcze trochę jest, także chowam do szafki. Tu była resztka, ale no dobrze, po kolei wykorzystujemy, a następny będzie taki. Ostatnio sobie kupiłam, tak wiecie, żeby było bardziej jesiennie. I tutaj przy okazji czyszczenia wanny skończyłam już tego Pink Stuffa. Nie kupię ponownie. To było moje pierwsze opakowanie, strasznie długo je męczyłam. Nie podoba mi się, także nie rozumiem fenomenu. A tą szufladę zamontowaliśmy tutaj. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. <laughs> Mam duże nadzieje. I ja już z tego miejsca będę się z Wami żegnała. Powoli zaczynam swoją wieczorną rutynę, szykuję się na jutro do pracy. Musimy też w miarę wcześnie pójść spać, dlatego że planujemy o godzinie 6:00 zawitać na basen, więc ja za chwilkę idę się kąpać, zrobię jeszcze nam deskę serów bez deski, bo jeszcze się takiej nie dorobiliśmy, ale mamy ser przywieziony prosto z Szwajcarii od naszego znajomego, więc dzisiaj na wieczór będzie taka kolacja i myślę, że jeszcze może obejrzymy jeden odcinek serialu i będziemy uciekać spać. Jestem zadowolona z tego dnia, bo porobiłam takie małe rzeczy, które robią dużą różnicę, więc bardzo się cieszę. Troszkę posprzątałam, troszkę odpoczęłam, także dobrze wykorzystany jeden dzień <laughs> wolnego, najbliższy wolne też dopiero za jakiś czas. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!